Cześć, witajcie. Od Bizona do Lextiona, odcinek osiemnasty. Zaczynamy ż-, żniwa. Tylko na przypomnienia. Subskrybenci mi oglądają trzy przecinek sześć procent, a bez su-, bez subskrybenci oglądają mnie dziewięćdziesiąt sześć procent. Dziękuję, żebyście mnie zaobs-, zaobs-, zasubskrybowali i nie przeszkadzam dalej, powracam do odcinka. Żniwa se zaczynamy. Nowego pola. A, zagadał za, za, za pierwszym. Wróci jedyny. Może się poczekamy, jak się rozgrzeje. Czarny dym musi być. Jedyneczka. Jedziemy na nowe pole. Bo nie wiem, czy widzieliście w nowym w, o, odcinku zimowym, odcinek sprzedażowy był, to wtedy sobie kupiłem nowe pole i właśnie jedziemy na nie. Tam jak coś, to tam były ścieżki technologiczne, które nie, coś nie wyszło nam, mi. Coś mi nie wyszło, jak coś, jak chcecie wiedzieć. Nie wiem, czy bizonem długo, no, nie, dwadzieścia. No tam mało zajmie to tej roboty. Ale trochę bym się... Nie, nic nie będę kombinował. Jakby coś na moi-, napiszcie w komentarzach, czy dobrze słyszycie grę, czy mam trochę podgłośnić grę. Bo nie zapytałem wam się tego. dwadzieścia pięć minutek. No, odcinek sprzedażowy wyszedł pięć, trzydzieści minut, bo dlatego, dlatego, że nie, nie miałem po prostu pierwszego materiału. Pierwszego materiału miałem nagrany, a potem robiłem po prostu następne i wyszło po piętnaście minut. Każdego. Dlatego. Na usługach w ogóle nie koszę, bo zarabiam se z świń i z tego. Jak to się nazywa? I zboża. Ale bym wyjechał. Może na jedynce sobie... Ej, może kogut. Home. Jest.
Opór musi być. Opór musi być. Mogłem dojechać wcześniej. Mogłem, ale nie pomyślałem. Nie. Dobra, walić to. Dobra. To jest moje pole. I je będziemy ciąć na sieczkę. Teraz. I poczekajcie, co jest tu włączone. Słoma na pokos. Teraz? Nie. Tak. Co potem zobaczymy. To... Mało ma, ma sypać. Rozpędziło się. Opuszczamy. Tu nie oczekuję cudów. Co kuś? Tutaj nie oczekuję cudów. Bo tutaj zostawiłem to na pastwę losu. I to kurą se sobie zostawiam. To kurą se zostawię, ile tu na kosza. Bo tutaj zostawiłem na pastwę losu, niech się, niech się dzieje wola nieba. Tak to powiedziałem, niech się dzieje wola nieba. To jest nowy kawałeczek i dlatego nic nie inwestowałem w niego. I dlatego. Nic nie inwestowałem w niego. Nie wiem, czy pójdzie trochę tego pszenżyta na sprzedaż. Bo w jedną stronę mam pięćset kilo. To tak zawsze jest. O, tu wyszła fajnie ścieżka. Tylko potem mamy na środku tak zostawione. Nie działam to. Słoma na pokos. Dobra. Jest, jest. O, widzicie to? Pewnie nie wyrosło tu. Jeszcze raz. Jeszcze raz sobie przejedziemy.
No, tam mamy też. Nie wiem, co się stało z tym. Nie wiem, co się naprawdę z tym stało. Naprawdę, nie wiem. Tonę dopiero mamy. To nie wiem, ile tu sypnie. A dopiero mamy ar skoszony. Albo to trochę pójdzie na sprzedaż. Ciekawe, ile mi sypnie, bo tonę mam tylko. Nawet chwasty rosną, jak chcecie wiedzieć. Jak coś. Chwasty rosną. Ale jest nierówny teren tu. Ale sześćdziesiątka dostanie w ogień. No i tak osiem ton zyskamy z tego pola, jakby był hektar. A tu hektara nie ma, jak chcecie wiedzieć. A tu hektara nie ma. No to nie wiem. O, już osiemdziesiąt procent. Co, on nie da rady? Tu nawet nie muszę robić tego poprzeczniaka, bo tu jest to. No właśnie. Tak powiem. Wyrównamy sobie to trochę. Nie wiedziałem, że tak mi to sypie to pszenżyto. Jakbym tu jeszcze dał nawóz, to by było jeszcze jak bajka. Zgasimy sobie. I se przejdziemy. Mogłem sobie podspinać pierw, ale trudno już. Gdzie ja? Pobiegł. Co tu jest? Gorczyca. Ciekawe, jak u mnie gorczyca wygląda.
Co, siątkę trzeba palić. Niech się już grzeje. Trójeczka. Dobra, walić to. Mm. Jedno pole miało iść jako ziemniaki, ale jak zobaczyłem, ile to kosztuje, to ja nie wiem, czy nie lepiej pójść w krowy. Tak powiem. Nie wiem, czy nie lepiej było pójść w krowy. I tak coś chyba czuję, że pójdę. Ale nie jestem pewny. Nie jestem pewny, ale chyba pójdę. Gorczyca mało sypie, ale wydajna jest. Chociaż to szkoda, że nie można wzię- brać dzierżawy, ale chyba nie wiem, czy jest taki mod nawet na dzierżawę. A jak dobijecie mi trzydzieści pięć subów na kanale, to zrobię wam specjal, live'a. Live'a chyba z tej serii nawet, od Bizona do Lextiona, ale nie jestem pewny. Jak coś, to napiszcie mi, jaką mam serię zrobić na live'y. Czy większymi maszynami, czy takimi jak tu są. Czy większymi, to możecie mi napisać, bo wszystko będę budował na live'ie. Taki czterogodzinny live, ale w sobotę będzie. Albo w piątek. Taki czterogodzinny. Ja bym z tej serii zrobił. Jak coś. Nie zdążę? E. No i co wy zrobiliście? No brawo! Kto wam dał prawo jazdy? Widziałem, widział, że mamy. Ale sześćdziesiątka dostaje. Nie wiem, czy nie live'a nie zrobię na TikToku, jak chyba orkę robię, bo tu będzie za dużo orki. Coś mi się tu... Coś tak mi się wydaje. Dobra. Ciekawe, ile stąd wyniosę. Dobra. Okej.
Dobra, włączamy sobie to już. Mm, dobra. Już będziemy mieć rurę otwartą. Jak coś. Rurę będziemy mieć otwartą. Można? Można. Ruszamy dalej. Pierw ściągniemy ciągnik może. zero przecinek dwa hektara mamy skoszone, już pełny pierwszy zbiornik. To nawet jakoś to sypie. Podchodzi pod dziewięć ton. To może przecież to pójdzie na sprzedaż. Nie wiem, ale nie całe, bo kurom muszę coś dawać. Muszę, chcę sobie to po prostu wyrównać to pole. Jak coś. A, będą trzy odcinki żniw, bo i każde jedno pole będę kosił w innym odcinku. To sobie przygotujcie się mat- na materiał taki już, taki dłuższy. No, no, trzy dni będą sobota, niedziela i poniedziałek będą żniwa. Na te trzy dni będę miał żniwa. Potem może orki trochę zrobimy na odcinku, dwa odcinki może. A siewy też może dwa odcinki zrobimy, żeby nie zanudzić was. Nawozy też nagram. Jak coś. Jak coś. No przepraszam za tamto, ale... Ale nie wiem, co się stało. Ale naprawdę nie wiem, co się stało. Ale to naprawdę sypie. Myślałem, że to pole będzie mało dla kur. A to chyba pójdzie na sprzedaży, na sprzedanie, bo już dwie tony już mam. Czy na dwie i pół. To o kurde. To myślałem, że mało będzie tego. A tu widzę, że tu sporo tego. Tonę już mam, ja pierniczę. Tak szybko. Mam nadzieję, że nie puknę w znak. Kuźde. Wiedziałem, że tak musi. Wiedziałem, że tak się będzie stanie. I musiało się tak stać. Wiedziałem, że tak będzie. Nie wiem dlaczego.
Bo kurde, ale to sypie trochę. To myślałem, że pole pójdzie na stratę, a tutaj to sypie. Owies tu zasiejemy sobie za rok. To będzie owies. Owies to na pewno dużo sypniemy, bo owies lubi takie gładkie gleby. Gładkie takie. Nie wiem jak nazwać to, ale takie słabe gleby. Naprawdę słabe lubi. Co tu się dzieje? Ja pierniczę, jak, jak sypie. Naprawdę to sypie to. To pszenżyto. Już mamy drugi zbiornik. A mamy dopiero zero trzy jeden R, mam pełny zbiornik. To naprawdę dużo. A myślałem, że to pole pójdzie na straty. A tak, to nie. No, no super. No. Puścimy. Dobra, wybijamy na luz. Niech się chwilę odpocznie. Nie wiem, czy gnój nie pójdzie na to pole. Bo nie jestem pewny. Bo gnojowica za rok, no, na, na, na dwa pola chyba wystarczy. Ale nie jestem pewny. Dwie tony już mamy. Jak coś. Na pewno gnojowica na dwa pola pójdzie. Na dwa pola na pewno pójdzie. Nie wiem, czy na, na trzy nie, nawet, nie, mi, nawet mi nie starczy. Tego już nie wiem. Na tego nawet nie wiem ja. Dobra. Dobra, gasimy na koło na biegu. Aha, fajnie. Nie wiem, czy nie za daleko. Kurde, wsiadłem do sześćdziesiątki.
Okej. Dobra. Szybciej zejdzie, jak włączy mu wysokie obroty. pięć ton wchodzi, to jeszcze tona mi się zmieści do... pięć ton na pewno sprzedamy. Bo już mamy pięć ton. Tam trochę więcej, bo tu nie wiem ile będzie. Nie wiem, na pewno cztery tony na pewno sprzedamy. Jak nie, nie pięć. pięć ton sprzedamy, bo kury tak dużo nie jedzą. <laughs> Wiem. Dobra, dojedziemy do końca i będę się z wami żegnał. Dobra? Dobra. Dzisiaj może jeszcze jeden odcinek nagram, jak to pole skoszę. No. A tu? No, takim ładnym widokiem będziemy się kończyć. Na razie.